Czy nasze decyzje zawsze są dobre? Jeśli byśmy popatrzyli na statystyki, to w Polsce zazwyczaj trzydzieści trzy procent małżeństw kończy się rozwodem. Jeśli popatrzymy na to, ile gospodarstw domowych myśli i planuje i ma już jakieś rozwiązania, rozwiązania na przyszłą emeryturę, to jest to zaledwie szesnaście procent. Chociaż wszyscy wiemy, że nie będzie różowo. No dobrze, ale to są prywatne nasze decyzje. Małżeństwo, zbieranie na emeryturę. Na pewno w biznesie jest lepiej. Hmm, no niekoniecznie. W momencie, kiedy firma McKinsey zapytała ponad dwa tysiące dyrektorów, jak oceniają wstecznie swoje decyzje, okazało się, że sześćdziesiąt procent z nich mówi, no podjęliśmy tyle samo błędnych decyzji, co dobrych. Mało tego, dwanaście procent z nich mówi, no sporo, większość jednak była błędnych. Z czego to wynika? Na jakie pułapki napotykamy, które wcześniej zabezpieczone mogłyby nas uchronić przed porażką? Jeśli miałbyś podjąć decyzję, stajesz przed decyzją do, do podjęcia jest A czy B. Rozważasz dwie opcje, wszystkie za i przeciw, przepuszczasz przez swoje doświadczenie, podejmujesz decyzję i musisz żyć dalej z tą decyzją. Ale nie bierzesz pod uwa-, pod uwagę, że w tym wszystkim są cztery pułapki. Pierwsza, wąskie kadrowanie. Wąskie kadrowanie polega na tym, że dosyć wąsko patrzysz. Znaczy roz, roz, zwykle podejmujesz decyzję pomiędzy A a B. Białe, czarne. Tak, nie. To jest trochę tak, jakbyś stał przed drzewem i ono ci zasłaniało widok na całe drze-, na cały las. Szersze kadrowanie będzie wtedy, kiedy zwiększysz sobie perspektywę, kiedy zadasz sobie trochę inne pytania. Czyli na przykład nie pytanie, czy mam zrezygnować z obecnego dostawcy i zamienić go na tego nowego, który się pojawił na rynku, tylko na przykład na pytanie, jak mogę wykorzystać obecną sytuację na rynku dla swojej naj-, najlepszej korzyści. Albo w momencie, kiedy pojawia się super okazja, mój dostawca sprzedaje coś naprawdę okazyjnej cenie, bo na przykład wirus, to pytanie, które można sobie zadać w pierwszej kolejności jest, czy kupić pomimo tego, że mam cały stok, że cały magazyn jest pełen, Czy też poszerzyć pytanie w postaci, jak mogę zwiększyć obroty, zwiększyć sprzedaż, po to, żeby mi się zrobiło miejsce na magazynie i żebym mógł skorzystać z okazji, które w tej chwili się pojawiają. Jak mogę wykorzystać obecną sytuację dla swojego najlepszego dobra? To jest pierwsza pułapka, czyli wąskie kadrowanie. Pułapka druga, efekt potwierdzania. To jest niezwykle trudne do złapania, dlatego że mogę Wam to podać na przykładzie studentów. Jak studentom, studentów zaproszono do, do pubu i zaproponowano im piwo. Do tego piwa wcześniej wkroplono parę kropel octu, a wówczas dano im do spróbowania. I studenci, którzy nie mieli pojęcia, co zostało tam dokroplone, oceniali smak tego piwa naprawdę wyborne. To musi być jakieś dobre piwo kraftowe. Mm. I to była grupa, która nie wiedziała. Ta grupa, która wiedziała, słuchajcie, dodaliśmy do tego piwa ocet, to ta grupa w stu procentach reagowała, nie, nie, niedobre, fuj, nie, ja z octem to jednak nie. Co ciekawe, słuchajcie, ta grupa pierwsza, której powiedziano, że tam został dodany ocet, ale już po tym, jak wyrazili swoje pochlebne opinie, podtrzymali je, mało tego, umocnili się w nich i stwierdzili, tak, ja zawsze teraz już będę dodawać sobie ocet, to jest w ogóle świetne rozwiązanie. Co to pokazuje? Że jeśli jestem do czegoś przekonany, to potem zbieram informacje ze świata i od ludzi, tak żeby potwierdzały moje wcześniejsze przekonania. Jeśli na przykład jestem fanką pozytywnego wzmacniania, nagradzania ludzi, motywowania, angażowania, to wszelkie argumenty pokazujące karać, mocno cisnąć, nie odpuszczać ludziom, będę traktowała jako e, jak się udało, to wypadek przy pracy. Mało tego, nikomu o tym nie powiem. W związku z tym za chwilę o tym zapomnę. I wszelkie argumenty pokazujące, że ta druga strategia jest czasami też skuteczna, w mojej głowie one w ogóle nie będą istniały. I wszyscy na to się nabieramy. Każdy z nas ma takie mechanizmy, które utwierdzają nas we własnych przekonaniach, a pomagają nam nie zauważyć albo odfiltrować te, z którymi się nie zgadzamy. Trzecia pułapka to są bieżące emocje. Jeśli mam na przykład do podjęcia decyzję o nawiązaniu współpracy z nowym dostawcą, to może się pojawić lęk, obawy, oczywiście. Oczywiście nie będę się przyznawać, że ja się czegokolwiek boję. Natomiast taka jest prawda, że mam takie uczucie niepewności i tak dużo znaków zapytania, że emocja pod tytułem ojejku, jejku, jejku, co to będzie, niestety może zwyciężyć.
Czwartą pułapką jest nadmierna pewność siebie. Pamiętacie to? Kto u diabła miałby ochotę słuchać, jak aktorzy gadają? Jak mówił Harry Warner z Warner Bros. Warner Bros. Studio. Albo zespoły gitarowe już się kończą o Beatlesach. Pamiętacie te słynne wtopy? To jest właśnie to. Tak naprawdę nie mamy zielonego pojęcia o tym, czego nie wiemy. W związku z tym wypowiadanie się na temat przyszłości ze stuprocentową pewnością już jest od razu skazane na porażkę. No dobra, mamy te cztery pułapki. Jak się zabezpieczać? Bo podałam Wam już przykład z tym, jak zabezpieczyć pierwszą, jak możemy poszerzyć sobie kadrowanie, zadać sobie lepsze pytania. Możemy też, jeśli w tą pułapkę wpada nasz klient, możemy mu pomóc się z niej wydostać. Czyli na przykład zapytać, hmm, a jak sądzisz, co zrobi Twoja konkurencja? I co to dla Ciebie oznacza? Yy, a co stracisz, jeśli nie nawiążemy współpracy? Jakie są ryzyka nienawiązania współpracy z nami? Dobrze zadane pytanie jest dużo mocniejsze niż najpiękniejszy argument. Jeśli chcemy unikać efektu potwierdzenia, to możemy zastanowić się zawsze nad dokładnie przeciwieństwem. Uwielbiam tą metodę, bo, ponieważ ta metoda pięknie czesze głowę. Jeśli zadam sobie pytanie, a jeśli jest odwrotnie niż ja myślę, jeśli najlepsze efekty przyniesie właśnie karanie, piętnowanie, ciśnięcie ludzi, jeśli to jest najlepsza metoda i poszukam na siłę w sobie albo w otoczeniu argumentów na to, że tak jest, to niekoniecznie oznacza, że muszę za tym pójść, ale poszerzę sobie perspektywę. Przestanę tak ciasno mieć klapeczki na oczach i uważać, że tylko ja mam rację. Dopuszczę do siebie więcej informacji i dzięki temu będę w większym kontakcie z rzeczywistością. Jeśli mówimy o pułapce bieżących emocji, to możemy, jest taka metoda Suzy Welch, która mówi, zastanów się, jak będziesz się czuć z tą decyzją za dziesięć minut, dziesięć miesięcy i dziesięć lat. Czasami wydłużenie, zrobienie tutaj perspektywy czasu jest bardzo pomocne. I pułapka nadmiernej pewności siebie. Jedną z metod jest analiza premortem, czyli zastanowienie się, wzięcie pod uwagę takiego scenariusza. Wyobraźmy sobie, że podjęliśmy decyzję i jest rok później. I się okazało, że to jest totalna porażka. Totalna porażka.
Co takiego się wydarzyło, że faktycznie się tak stało? To pięknie pokazuje, o jakie rzeczy powinniśmy zadbać tu i teraz, aby się to nie wydarzyło. Oczywiście jest jeszcze prefiesta, czyli coś takiego, że zastanawiamy się faktycznie za rok, odnieśliśmy ogromny sukces, nikt się takiego nie spodziewał. I jak się z tym odnajdujemy? I co wtedy? Jak sobie poradzimy? Obie metody polecam i są bardzo ciekawe do tego, żeby pogimnastykować, poczesać sobie głowę. I teraz możecie powiedzieć, że to, że decyzja była błędna, czasami nie jest kwestia tego, że źle była podjęta decyzja, że efekty nie są takie, jakie chcieliśmy, to, to jest kwestia tylko decyzji, bo tam jest wiele innych czynników. Owszem. Natomiast w momencie, kiedy na koniec mimo wszystko okazuje się, że ta decyzja nie była do końca najlepsza, ale wiesz, że przeszedłeś te cztery punkty, czyli decyzja była podjęta racjonalnie, z maksymalnymi obostrzeniami, żeby zabezpieczyć. To czy wtedy masz sobie coś do zarzucenia jeszcze? Dobre pytanie. Od tego się zaczyna.